Ile mówisz masz lat? Powiedz, ile masz lat.
24.
24. Ile lat pijesz?
18.
18 lat pijesz, to jak miałeś 6 lat zacząłeś pić?
Tak.
I co masz z tego picia?
Ale z tego powodu, kurde, bo moja mama, kurde, umarła.
I z tego powodu pijesz?
Tak.
A nie mógłbyś iść do roboty albo coś? Zobacz, jak ty wyglądasz. Kurwa, 24 lata masz, zobacz.
No cóż.
No i dlaczego, co cię skłoniło do picia?
Takie życie, takie życie, takie życie.
A co cię do picia skłoniło?
Bezrobocie.
Duże bezrobocie w Radomiu jest, nie?
Tak.
Dlatego tak.
Więcej.
I na Biedronce na wózkach jesteś.
Tak, tak.
Zarabiasz hajs, nie? No i dobrze, zawsze coś tam parę groszy będziesz miał, ale chyba kurwa nie wydasz na wino, nie? Czy na coś do jedzenia?
Nie, broń Boże, na jedzenie cały czas.
Na jedzenie, ale ty najebany jesteś.
No, czasami, kurde, się napierdolę.
A to ziomek twój?
Tak, kolega.
No i dobra, no. To tyle.